Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem TheArAregor. A to co widzicie jest to Assassin's Creed Brotherhood. I kontynuujemy naszą malutki spacerek z Machiavelli. Niccolo Machiavelli. I co on nam tym razem pokaże? Bo ostatnio nam pokazał wejście do jaskiń, żebyśmy mogli zdobyć strój Romulusa, czyli elitarny strój, tak samo jak było w dwójce ze strojem Altaira. To teraz mamy strój Romulusa i tak samo jak w poprzedniej części ja sobie to zdobędę sam z siebie, poza odcinkami, żeby was nie męczyć tym durnym skakaniem.
We recently began traveling through the tunnels to avoid the guards, but many of the entrances in the city are broken. By using them, we can get to our destination rapidly without encountering resistance.
A tutaj wam pokażę po prostu szybko podróż, co jest wytłumaczeniem, że przez kanały będziemy bezpiecznie mogli sobie przechodzić. Ale to jest zwykła, szybka podróż. Niczym to się nie różni. Mamy tego naprawdę bardzo dużo, ale to bardzo dużo, bo ta mapa jest chyba dużo, ale tu dużo większa od mapy w dwójce. Przynajmniej nie mówię, że no wszystkie tam łącznie to na pewno jest większe od tego, ale chyba Florencja, Wenecja to jest dużo mniejsza od Rzymu. Jeśli się nie mylę, ale mogę się mylić oczywiście, więc na pewno nam szybka podróż się przyda.
Ben trovato, Niccolo.
Uuu, a ty kto?
Ah, Ser Ezio, a pleasure.
Kim ty jesteś?
Fabio Orsini, at your service.
Chyba mogłem się ukłonić, ale nie zauważyłem.
I've heard a great deal about you from my cousin, Bartolomeo d'Alviano.
A fine warrior.
A!
Fabio has lent us in a new storeroom on Isola Tiberina.
Bartolomeo to jest rodzina z tą, o jacie.
I know you were used to better accommodations in Toscana.
It is perfect.
Bene. Then I am off to begin preparations for Romagna. Today, Cesare commands my men, but soon I hope we will be free.
Dobra, czyli ty jesteś dobry ogólnie.
Now I propose we begin planning our assault on the Borgia.
Sprzymierzeniec.
Oh, you think we are ready for such an attack?
Si.
Do you know For instance, where the Borgia troops took Caterina Sforza.
What?
Are you also unaware that the Borgia have captured the Apple of Eden?
How could we have lost the apple?
So, you do not know what goes on with our enemies. Do we at least have an underground here to work with?
Hardly. Our mercenaries are ensnared in a losing battle with Cesare's French allies. We have girls working for us in a brothel frequented by cardinals and other important Romans. But the madam there is lazy and would rather attend parties than further our cause.
What about the city's thieves? Do they have a guild?
Si, but they refuse to talk to us. I don't know why. What are you going to do?
Make some friends.
Zdobywamy przyjaciół. I to będzie ten fajny motyw, o którym ja mówiłem, czyli motyw zdobywania asasynów. Że będziemy mogli swoją siedzibę ulepszać i będziemy mogli pewno przyzywać do walki. Nie najemników, tak jak zawsze, znaczy wynajmowaliśmy najemników. A teraz będziemy mieli prawdziwych asasynów, których będziemy mogli szkolić, wysyłać na misje, żeby przychodzili i nam pomagali. To jest coś ekstra i bardzo się cieszę, że w tej części to jest, bo ja tego naprawdę bardzo, bardzo chciałem. Jak mówiłem, w Revolutionie się bawiłem tą opcją po prostu co nie miara. Sekwencja trzecia. Wojownik, kochanek i złodziej. Czyli zdobędziemy serca najemników, kurtyzan i złodziei. Myślałem, że już będziemy asasynów zdobywać. Oj, oj, się pomyliłem. Fabio Orsini. O. Okej. Tu mamy to. Naszą siedzibę. Mi zależy, żeby wejść szybciutko teraz. Słyszałem datek pieniążków. Tak, zyskujemy pieniążki z rzeczy, które my kupiliśmy, czyli z siedzib, czyli w tym wypadku jest to z stajni, jeśli się nie mylę. Co ostatnio sobie wykupiliśmy. Skrzyneczka. Przyda się nam, bo potrzebujemy dużo hajsu na sprzęt i to tak naprawdę oj, oj, dużo. I wełnę mamy. To zobaczymy, z czym to będzie nam potrzebne, bo nawet nie jestem w stanie powiedzieć, do czego nam może być potrzebna wełna i te wszystkie składniki, co wcześniej też zdobyliśmy trochę. Tutaj też możemy wejść chyba do bazy. Ale nie, skoczymy tu. Okej, źle skoczyłeś, ale <laughs> żyjemy. Na minimapce widzę taką ikonkę. To jest chyba bank, jeśli się nie mylę, chociaż nie wiem. Ale zrobimy tak, najważniejsze jest to... Przepraszam, wybaczcie. Ale olejcie mnie. Tak, banko, to jest bank. Czy my chcemy bank? Nie chcemy, my chcemy to. Zbadaj. Za 800 możemy wykupić, to znaczy ulepszyć, odrestaurować, ale my to kupujemy tak jakby. Zyskujemy pieniążki.
Oh! No tak. Nie jestem podłączony do internetu, dobra. Możemy naprawić. Naprawimy cały ekwipunek. Zbroja naprawiona. Backspace'em się cofamy. Zbroja. Nagolenniki rzymskie. Jasne. Od razu wykupujemy. Kusza. Za mało pieniędzy. Dobra, uzbrojenie. Masz już ten przedmiot. Wykonaj zlecenie, żeby... Za mało pieniędzy. Okej. Zadania kupców. Dobra, ojej.
Back till next time. Arrivederci, messere.
Arrivederci. Messie. Zadanie. Zadanie wykonujemy, tylko gdzie my musimy polecieć? A siedzibę Romulusa olewamy. My lecimy tutaj, co nie? Enter. To jest które? Jest tamto. Słyszę tu gdzie skrzyneczka, ale ją zostawimy. Sorry, ale muszę się przebić jakoś przez was. Tędyk. Tędyk. Skaczemy. O, to jest Borgiów wieża. Czym chcemy zniszczyć wieżę Borgiów?
Life expectancy?
Chcemy. Trudność 3. Tam jest gdzieś. Chodźmy. Gdzie on jest? Chodź, chodź, pokaż się. Musimy zabić kapitana.
Get him!
Zamknij się. Kretyn. Kretyn. Tylko byś hałasował. Kolejny. No nie są głupi na szczęście.
I don't see him anymore.
Kusze mają. Myślałem, że będą mieć broń palną, ale okej.
Ulala. Mam pomysł. Wiecie, że tak cicho jestem, ale staram się skupić, jak go mądrze wykończyć. Ja już wiem, wyskoczymy, po prostu strzelimy w niego.
He is not what he seems.
Dziękuję. Nie mają kapitana. Chyba zgubili mnie nawet. Ha, serio, zgubili mnie jeszcze. A, co za kretyni. Serio, zgubili mnie. How? O nie, widzi mnie? Już nie. Na górę szybciutko. Uuu. Nie w tą stronę. Czy w drugą? Ej, nie, dobrze szedłem, co jest? Here, here, here. Here, here, here. W górę. A teraz w górę maksymalnie. Ej, nie mogę się złapać? Czemu? Oj, oj. Ja nawet na wieżę nie umiem wejść? Co jest? Dawaj, Ezio, działaj. Musimy spalić Borgiów. Tędyk, no. Teraz dasz radę. Ja się miał złapać. Biedny Ezio. Ej, chyba to nie jest takie coś, że trzeba mieć jakieś specjalne umiejętności, żeby się wspinać. Bo tak było w dwójce, że musieliśmy się nauczyć specjalnego skoku, żeby łapać się niektórych miejsc. Błagam, żeby tak nie było w tym przypadku nie, dobra, uff. Po prostu ja jestem kretynem i nie umiem wchodzić, ale dobra. To już nic nowego, to nic nowego. Synchronizacja? Ładnie, i jeszcze spalmy to. Bardzo ładnie, płoń.
Dotarłeś do punktu kontrolnego. Jedna wieża mniej. Dobra. To możemy odnawiać. Ale nam to na razie nie jest potrzebne. Nam jest potrzebne czym prędzej wykonać misję. Bo nie ruszymy się nic ani nic z fabułą. O, maski! Ale brzydkie. Uuu. Nie. Jakiś karnawał. A, bo to jest teren karnawałowy, zobaczcie. Przynajmniej tu u góry były takie te zdoby. Może tu? No, miała rację. Here, to wygląda jak burdel. To jest burdel. To jest na pewno burdel. Trafiliśmy do burdelu. Idealne miejsce dla nas.
Welcome to the Rosa in Fiore, stranger.
Salve. Would you be kind enough to call the owner for me?
Madonna Solari is not in.
Do you know where she is?
Aiuto, aiuto! Madonna Solari! Lucia! We thought you were gone for good. The men took us on a ship, and they released me, but she...
Who took you on a ship?
Slave traders, Messere, near Isola Tiberina. They want coin in exchange for her life.
I will get her back.
No, my zawsze wiemy, kiedy się pojawić i uratować kurtyzany. Nie korzystaj z pływania. Okej, żaden problem. Ej, serio. Serio?
I'm thinking of joining a merchant.
Przecież serio mamy kraść, a nie lepiej zabić ludzi? Aha. Złodziej ze mnie będzie kiepski. Tylko? Chodź. Ślepy zaułek. Ja myślałem, że po prostu pójdziemy i zabijemy tych ludzi. Chyba to jest lepsza opcja niż kraść. Ale co ja się znam. Dzień dobry. Spokojnie, to tylko ja. Cześć. Wynosimy się stąd? Wynosimy się stąd. Cześć, cześć. O, pieniążki. Bo 12. Przecież ja wieki będę to zbierał. <gasps> Dobra. O, wynośmy się. O, złodzieja.
I am thinking of appealing.
Dobra. Hop. Wynosimy się dalej. Cofamy się teraz.
Padre cannot make his rounds this week.
Mnicha. Nie, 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 nie. Czemu? Czemu mnie gonicie? Nic nie widzieliście.
What in God's name possessed you to do that?
Ciągle ja potrzebuję biegania, żeby kraść, a nie chodzenia. To mnie trochę drażni. Oż ty! Co zrobiłeś cywilowi? Dobra, jak i tak już mnie gonią, to... Hopa! No to... Uciekamy. Cześć, przyjaciele. Dobra. Dobra, zostawmy ich, ucieknijmy. A później ukradniemy resztę. Nie podoba mi się to, że musimy kraść. Wolałbym zabić niewolników. No i po sprawie. Zejdźmy sobie. W spokoju. Jeszcze, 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 jeszcze.
Certainly adventurous.
A żebyś wiedział. Jeszcze stówka.
I can't believe it.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tu, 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 tu. Dobra, mam. O! Ej, męcząca. Męcząca. Jakbym miał pieniążki, to pewnie od razu mógłbym iść, ale... Kurczę, serio, wolałbym zabić niż kraść. Co ci biedni ludzie zrobili? Nic, a tamci niewolnicy, no kurczę, to wszystko ich wina. Więc nie podoba mi się ta opcja, że ja muszę ją kraść, ale dobra, co ja mogę? Mam mało HP. Już mam całe. No, chodźmy, dorwijmy ich.
Only Messer Giraldi could see this.
Jak do wody wpadnę, to się uduszę. No, dobra. Bo ja nie mogę pływać, żeby mieć 100%. Tam jest most, jeśli z tego co dobrze widzę.
Hej. Monte Castio. Nie. To nas trochę mało obchodzi, te zabytki. A dzień dobry. Przez jakieś opuszczone ruiny. Wiecie, daleko to jest? A, już bliziutko. Bo kurczę, tak idziemy, idziemy właśnie, tak patrzę. Końca tu nie ma. Więcej tych. O, okej. No, ja bym po prostu by ich wszystkich zabił.
Are you here for the whore?
Aiutatemi!
I have your money. Let her go! No! Take it up with Cesare!
Oż ty. Dobrze. Dobrze. Już po was. Jeden. Kolejny. Z Cezarem mam o tym pogadać, tak? Okej, fajnie. Który ma mój hajs? Który ma mój hajs? Ja się pytam. Dobra, nikt, ale mam trochę pieniążków. Jest tu coś fajnego? Nie. Nie mówcie, że się cofa teraz taki kawał drogi. No. Ej. Dobra, to już wiem, po co są te szybkie podróże. Ja to sobie muszę czym prędzej odblokować. Na następny odcinek będę miał wszystko gotowe, odblokowane, bo ja mam teraz dymać właśnie z miejsca na miejsce. Nie, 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 nie. Tak naprawdę poszliśmy, zabiliśmy i teraz wracaj. No ukch. U. Nie mów, że ktoś tu jeszcze był. <gasps> Ezio, dostałeś! W łokieć. Dobrze, że nie w kolano. <laughs> Już by się skończyła twoja przygoda w tym świecie. Zostałbyś teraz takim nędznym, szarym strażnikiem. Dobra, skacz. Opa.
A ja nadal nie mogę pływać, właśnie. Pamiętaj. Pamiętaj, że ja nadal pływać nie mogę. Opa. Na dół. Brawo, Ezio. No, nie do wody. Wszystko, byle nie do wody, naprawdę. Ponte Sisto. Kolejny zabytkowy mościk w Rzymie. To jest chyba tam. Z drogi. Prawo? W lewo. Strażnicy? To w lewo. Nie w lewo. W lewo mi nic nie da. W dół? Jesteśmy na miejscu. Nie, jeszcze nie. Nie, no tak, to jest to, ale musimy wejść innym wejściem. Ugh. Jak? Na balkon? No. Ezio, to nie jest pora na flirtowanie z nimi. A ja znam te postacie! No proszę!
Mother? Sister?
Ezio, Ser Machiavelli said that you might be here.
What are you doing in Roma? Has Firenze been attacked?
No, or rather, I do not know. We did not go to Firenze.
Why?
Ezio, we want to help.
I was trying to help you by sending you to Firenze.
Where is Madonna Solari?
She's dead.
Merda. What now? Will we have to close?
You cannot close. I need your help.
Messere, without someone who can run things, we're finished.
I'll do it.
You do not belong here, Claudia.
I know how to run a business. I ran Uncle Mario's for years.
This is different.
What alternative do you have, Ezio?
Nieprawda. No nie mamy.
You do this, Claudia, and you are on your own.
I've been on my own for 20 years.
Fine. I intend to repair the brothel. This place is a real mess, and I want your courtesans to find Caterina Sforza.
You can count on us.
Joko niezadowolona. No. Przestań, jesteś teraz burdel mamą. A ja się ile? Odnawianie budowy. Okej. To jesteś ty? Witaj, architekcie. Jasne. Ale cię trochę to trwa. No, trochę dużo. No ale w końcu jakoś to wygląda. Brawo.
Welcome to the Rosa in Fiore. As you can see, the most popular brothel in Roma.
My money went well invested.
No proszę.
Here, I keep a list of the skills taught to my girls.
You're not teaching them much.
Think you could do better?
Nessun problema.
Ezio, the Borgia make it difficult for Claudia's girls. There are several things you could do that would aid them.
I will keep that in mind. Anything else?
No. Ezio,
Did you find Caterina?
we are working on it.
Bene. Come to see me at Isola Tiberina with her location.
No proszę. Będziemy ulepszać jeszcze konkretne gildie najemników, kurtyzan i złodziei pewnie. Cudnie. No to czeka nas naprawdę dużo zadań pobocznych. O, się będę bawił świetnie. No ale dobrze. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zachęcam do komentowania, lajkowania, subskrybowania. A ja trochę zostanę w tym zamtuzie. <laughs> Adios.